Sprawdź to i podaj dalej.
Mariusz, czemu ta trumna?
Tamta trumna jest po to, żeby jakoś tam zwrócić uwagę, bo 2 lata temu uważam, że prokuratura wzięła kasę za załatwienie sprawy, zamiecienie sprawy pod dywan, żeśmy zrobili protest taki lajtowy ze Szczepanem Krzywickim pod prokuraturą, zagraliśmy marsza żałobnego, ale opisaliśmy stop korupcji w sosnowieckiej prokuraturze, ale mało to dało, ponieważ chyba za duże układy tam były.
Za to oni zamknęli.
No to zarzuciłem trumnę, kolega mi zrobił trumnę na dach, zarzuciłem tą trumnę na dach i opisałem samochód, że ile kosztuje umorzenie sprawy w sosnowieckiej prokuraturze i tak jeżdżę po całej Polsce. Raz tu, raz tu, ludzie mi robią zdjęcia, no ale chyba się tam za dużo nie przejmują tym w Sosnowcu, bo no, sprawa jest oczywista. Sprawa jest oczywista, bo Urząd Skarbowy wytknął im, że jest po prostu wyłudzenie, są lewe faktury, było wyłudzenie po prostu VAT-u, a prokuratura to za wszelką cenę chce umorzyć.
Czyli to prawda, że Sosnowiec to stan umysłu?
Tak, Sosnowiec to stan umysłu, a co jest jeszcze, na przykład jak ja coś podaję jakoś tam o popełnienie przestępstwa, gdzie jest to ewidentne, idzie do prokuratora, na przykład w Będzinie, którego podaję na subsydiarnego oskarżenia i prokurator to umarza. Co nie złoży, to jest umarzane. Są subsydiarne akty oskarżenia, co powinno wykluczać takiego prokuratora od prowadzenia jakichkolwiek spraw. A oni to po prostu procedują. Procedują i to jest taki system. Ty podajesz, przechodzi przez fikcyjne śledztwo i jest umarzane, tak? Ty się odwołujesz raz, idzie to do sądu, wraca to do tego samego prokuratora, znowu jest umarzane, znowu idzie do tego sędziego, którego ma iść, sędzia to umarza, no i jesteś już tak naprawdę bez odwołania. Możesz podać na subsydiarnego oskarżenia.
Super, czyli praworządność pierwsza klasa.
Jaka praworządność? W Sosnowcu? Jak chcesz coś robić, to tylko w Sosnowcu. Płacisz, według mnie płacisz i możesz robić, co chcesz.
Czyli praworządność za pieniądze, tak samo jak...
Znaczy, według moich odczuć tak jest, tak? Wiesz, za rękę nikogo nie złapałem. Ale normalny człowiek, jeśli by zrobił takie przestępstwa udowodnione przez Urząd Skarbowy, dawno by siedział.
No tak, ale weź sobie mój przykład, jak zgłosiłem na przykład Szymka z Mam Talent na policję, no to też prokuratura odrzuciła sprawę, co facet ewidentnie nawoływał do wgniatania Władysława w ziemię.
No tak, jest to przecież w polskim prawie to jest karalne, tak? Jeśli ty byś tak zrobił, to byś siedział. Przecież Nazar ściągał flagi. Flagi, no i co mu zrobili? 8 zarzutów ma podobno.
No siedzi, siedzi, siedzi.
Siedzi. A tak naprawdę za co siedzi? Za nic.
Za zawieszanie polskich flag na urzędach, gdzie jest ich miejsce.
Za to, że ktoś popełnił po prostu przestępstwo, a on to chciał naprawić, to siedzi.
No.
I to się tak samo jest ze mną. Ja przez 5 lat, że tak powiem, jadę na oparach, a ktoś się dobrze bawi moim kosztem, no a prokuratura to zamiata pod dywan za wszelką cenę.
Dej, dej, dej suba, sprawdź nasze profile, to jeszcze nie koniec.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.